Milo, chcesz się pobawić? Mam patyk. Biegnij i przynieś mi go. Wow! Zaraz. Co to jest? Wygląda jak magiczna różdżka. A nie patyk, który ci rzuciłam. Nieźle. Wyczaruję sobie dużo gwiazdek i księżyc. Dom wygląda jak rozgwieżdżone niebo, prawda, Milo? Wow! Nieźle. Dobra robota. Oddaj mi różdżkę. Też musimy ozdobić nasz domek. Ale najpierw poprawię makijaż. Barney, przed nami długi dzień. Hej, to mój róż. Wow, to świetny pomysł. Możemy też zrobić różowe serduszka. Patrz na to, ale uroczo. Ciekawe, co robi Kate. Zobaczmy. Milo, co przyniosłeś mi tym razem? Wow, kość. Nieźle. Wiesz co? Podsunąłeś mi świetny pomysł. Dodajmy trochę magii. Voila! I mamy gigantyczną kość. Dokładnie taką, jaką chciałam. Powiesimy ją na domku. Ojej! Twój pies ukradł mi rękę. To moja kość. Naprawdę. Przepraszam. Zaraz będziesz miał swoją rękę. Ta jest o wiele lepsza. Jak ci się podoba? Spoko, pasuje mi. Na razie. Świetnie. Tak. Niech pomyślę. O, mam pomysł. Barney, potrzebuję gumy. To moja ulubiona. Musimy ją przerzuć i nadmuchać balony. I udekorujemy nasz dom balonami. Barney, pomóż mi nadmuchać balony. I jak? Wow, co za wspaniały balon. Połączymy je razem. O tak. I mamy pieska. Wspaniale. Potrzebuję zaklęcia. Znajdę odpowiednie tutaj. O! Te nasiona będą idealne do wyhodowania zielonego pokrycia na moim dachu. O! Dzięki, kochany. Podlejemy nasze nasionka. Wow! To prawdziwa magia. Mam tu grzybki i kwiatki. Wspaniale! Milo, udało się nam. Gratulacje!
Barney, oddaj to! To moja torba, a nie zabawka! O nie, rozerwała się! Ale mam pewien pomysł. Ten materiał idealnie pasuje na dach. Barney, będziemy dekorować dach. Chodź, pomóż mi. O rany, ale super! O nie, co się dzieje? Mam cię! Zabieram twojego psa! Nie, nie pozwolę na to! Dzwonię po mojego chłopaka Kena. O, Ken, już jesteś! Co się stało? Co? Chcą zabrać Barneya. Zajmę się tym. Młoda damo, nic tu po tobie. Barney, udekorujmy nasz domek w środku. Mam już pewien pomysł. Najpierw trochę cię uczeszemy. Z twojej sierści wyjdzie świetny dywan. Ale super! Jaki puszysty! O, mam kolejny pomysł. Zróbmy kilka zdjęć. Barney, jesteś taki przystojny. Rozwiesimy twoje fotki po całym pokoju. Co to jest? Wow, legowisko. Tak, chwileczkę. Moja lalka ma piękną sukienkę. Możemy ją wykorzystać do udekorowania legowiska. Wow, spójrz na to. Cudownie. A tu powiesimy haczyki, a na nich twoje obroże i zabawki. Tu postawimy miski na jedzenie i wodę. Świetnie. Zawiesimy jeszcze girlandę. Gotowe. A tu postawimy balonowego pieska. Ciekawe, co tam wymyślili Kate i Milo. Milo, bierzmy się za dekorowanie. Mam genialny pomysł. Trochę magii. Potrzebuję mojej miotły. Weźmiemy z niej jedną gałązkę. Użyję trochę magii i pomaluję ją na zielono. Tak, to mój ulubiony kolor. Przymocujemy gałązkę do ściany. Trochę magii i mamy portret Milo z gałązek. To dla ciebie. O, twoja ulubiona piłka. Dla niej też znajdę zastosowanie. Znowu trochę magii. I patrzcie na to. Piłka zamieniła się w oczy. Powiesimy je na ścianie. Tylko spójrzcie. Ściany nas obserwują. Nigdy nie będziemy samotni. Co, żaba? Nadmuchajmy ją jak balon. Milo, to dla ciebie. Mam nadzieję, że nie pęknie. O tak, doskonale. Masz teraz legowisko. Rozgość się, kochanie.
Jeszcze miseczki w kształcie dyni i trumny na karmę. Ojej, co to? Wiem, że jest tam pies. Wyciągnę cię! Nie pozostawia mi wyboru. O, wąż! Boję się węży! Ha, dobrze ci tak. Milo, widziałeś, co zrobiłam? Nie oddam cię nikomu. Chodź, podrapię cię. O, na zewnątrz jest tak gorąco. Słońce świeci tak jasno. Muszę się odświeżyć. Uroczy staw z kaczuszkami. Są takie śmieszne. Milo, podoba ci się? O rany, ale gorąco. Barney? Muszę pomyśleć. O, wiem. Potrzebuję pomocy Kena. Cześć, kochanie. Przyniosłeś mi krzesło? Jakie to słodkie. Dzięki, Ken. Barneyowi bardzo się podoba. Piesku, załóż okulary przeciwsłoneczne. Ken, w ramach podziękowań mam dla ciebie ciasto. Proszę. To dla mnie. Dziękuję, Tiffany. Ciasto? Jesteśmy tacy głodni. A ty co tu robisz? Poczułam ten pyszny zapach. Śmiało, Kate, daj to ciasto, dodam do niego swój eliksir. Po nim na pewno pokocha nasze psy. Jestem taka głodna. Daj mi to ciasto, no już, szybciej. Ale dobre. Dziewczyny, zakochałam się. Ken, jesteś niesamowity. Kocham cię. A to Barney. Witaj, futrzaku. Jesteś taki słodki. Kto tam jest? Milo, skarbie. Jestem teraz oficjalnie miłośniczką psów. Jesteście najlepsi. Tak jest o wiele lepiej. Tylko nie mów nikomu o naszym Dziewczyny, teraz Miley jest prawdziwą Barbie, a Tiffany wygląda jak Bratz. I będziemy robić koktajl. Wow, mam tu mnóstwo pysznych składników i różowe smoothie. Ale super! Wow, a ty co masz? A ja mam czarny koktajl i czarne dodatki. Świetnie, właśnie taki styl lubię. Miley, co robisz? Chcę spróbować smoothie. Wygląda tak pięknie. I smakuje przepysznie. Ale dobry. Zacznijmy od Nutelli. Spróbujmy ją otworzyć. No dalej. Jeszcze chwilka. Dam radę. Barbie potrafi wszystko. O nie, nie mogę otworzyć słoika Nutelli. Dobra, użyję moich ostrych paznokci. Napełniamy strzykawkę Nutellą i dekorujemy nią szklankę.
Świetnie. Następnie bierzemy jadalny brokat. Ale się błyszczy. Rozdmuchujemy go po całej szklance. Wow, jak ładnie. To wygląda cudownie. Teraz mój koktajl tak pięknie lśni. Nadmiar brokatu usunę wentylatorkiem. O tak. Świetnie. Ojej, przepraszam, Tiffany. Pomogę ci usunąć tę brokatową chmurę. Tadam! Dlaczego jestem cała różowa, Miley? Bratnie noszą różowego. To nie w moim stylu. Och, muszę poprawić makijaż. Powinien być jasny, surowy i piękny. Tak. Voila. Teraz znów jestem piękna. Wcześniej było super, teraz jest do bani. Och, daj spokój, nie znasz się. Dobra, muszę zacząć dekorować swój koktajl. Zaczniemy od bitej śmietany. Wyciśniemy ją na samą górę. Świetnie. Jest taka pyszna. Teraz ciasteczka Oreo. Tak. Trochę czarnej posypki, czekoladowe kuleczki, jeszcze żelki i więcej kulek i posypki. O tak, doskonale. Wow, to wygląda świetnie. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Super, teraz moja kolej. Udekoruję swój koktajl makaronikami, żelkami i różową posypką. To wygląda tak uroczo i tak apetycznie. Spróbujmy. Mniam, pycha. Tak, mój też jest pyszny. Wow, różowe lody pachną jak truskawki. Tiffany, a ty jakie masz? A ja mam czarne lody. Wyglądają idealnie. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Tak. Są niesamowite. Chcę więcej. I kolejna gałka. O, jak lody mogą być takie pyszne. Są wspaniałe. Brrr, robi się tu jakoś zimno. Zdecydowanie potrzebuję kolejnej gałki. Nie przestanę, dopóki nie skończę. Ojej, chyba trochę przesadziłam. Zamarzam. Ojej. Oj. Poważnie, Tiffany, to straszne. Muszę cię uratować, ale jak? O, mam pomysł. Użyję suszarki do włosów. Powinna cię rozgrzać. Tak. Wow, zadziałało.
Miley, przestań. Wystarczy. Już się rozgrzałam. Wyłącz tą suszarkę. O, dzięki za pomoc. Weź moją szczotkę. Spróbujmy naprawić ten koszmar. Moje idealne włosy. Tak, czapka, tak lepiej. Miley, teraz ty. Dobra, ale nie chcę zamarznąć. I mam pewien pomysł. Podgrzeję swoje lody. Roztopią się i staną się płynne. Wtedy na pewno nie zamarznę. Tak, świetnie. Teraz mogę je wypić. Próbujemy. To jest pyszne. Miley, podzielisz się ze mną? Proszę. Nie. Ale jesteś. Dobra, mam pomysł. Zaraz ci pokażę. W śmieciach na pewno jest jakiś karaluch. Fu, te śmieci okropnie śmierdzą. O, jest karaluch. Zaraz trafi do Miley. Dobra, idź na jej stronę. Nie mogę się doczekać jej reakcji. A, co za koszmar! To prawdziwy karaluch! Zabierzcie go! Super, a ja wypiję sobie jej lody. Jakie dobre! Miley miała rację. Wow, to różowy słodki burger, ale super! Chcę go spróbować. Tiffany, a ty co masz? A ja dostałam pysznego burgera z bekonem. Rewelacja. Musi być naprawdę pyszny. Miley, to nie dla ciebie. Idź jedz swoje różowe nieporozumienie. Mój burger też jest bardzo dobry. Zaraz go spróbuję. Tak. O, tam są pianki. Moje ulubione. To jest takie pyszne. Och, nieważne. Mój burger jest pyszny i soczysty. Spróbujmy. Wow, jest naprawdę dobry. Nie mogę się powstrzymać, zaraz go zjem w całości. Tiffany? O rany, jesz swojego burgera z takim smakiem i zaangażowaniem. Ach, nie mogę. O, wiem. Nagram ją, jak tak niechlujnie je swojego burgera. Hej, dlaczego przed kamerą je tak schludnie, a bez kamery tak niechlujnie? Na zdjęciach i filmach zawsze wygląda tak dobrze. To niesprawiedliwe. Jak to możliwe? O, ale z nieszczęściara. To jest takie pyszne. Uwielbiam to. To nie fair. Tiffany, jak ty to zrobiłaś? Jestem po prostu fotogeniczna. No dobra, nieważne. Potrzebuję trochę sosu truskawkowego. Sprawi, że wszystkie moje smakołyki będą jeszcze smaczniejsze. Wleję go sobie do miseczki. Teraz bierzemy makaronika, zanurzamy go w sosie i próbujemy. To jest pyszne, ale dobre. A teraz czekolada z sosem truskawkowym. O tak!
Aha, i dodamy do sosu truskawkowego Miley trochę ostrego tabasco. Tylko kilka kropelek, tyle wystarczy. Świetnie. Teraz zanurzę sobie lizaka w sosie truskawkowym. I próbujemy. Ale dobre. Ojej, to jest pikantne. Moje usta płoną. A! O nie! Mój burger! Cały się spalił. O! Teraz jest nawet jeszcze lepszy. Jest cały roztopiony w środku. Ale super! Jest taki dobry. Dziękuję, Tiffany, to dzięki tobie. Teraz zjem go z jeszcze większą przyjemnością.